dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Starej Elektrowni w Ostrowi Mazowieckiej odbyło się trzydzieste pierwsze spotkanie noworoczne zorganizowane przez burmistrza miasta Huberta Betlejewskiego. Wydarzenie to stało się okazją do podsumowania minionego roku oraz przedstawienia planów na przyszłość. Przybyłych na uroczystość gości przywitali prowadzący Sylwia Śladewska i Rafał Czarnecki. A wśród nich byli między innymi Czesław Mroczek, sekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, posłanka na Sejm Żaneta Cwalina-Śliwowska, poseł na Sejm Mariusz Popielarz, a także radni województwa mazowieckiego Rafał Kowalczyk oraz Krzysztof Chaberski, mazowiecki kurator oświaty Wioletta Krzyżanowska oraz honorowy obywatel Ostrowi profesor Adam Dobroński. Przed oficjalną częścią spotkania odbył się koncert zespołu P Kwadrat. Energetyczny występ zespołu wprowadził zebranych w radosny nastrój. Po koncercie głos zabrał burmistrz miasta Hubert Betlejewski, który z pomocą prezentacji multimedialnej omówił stan finansów miasta, gdzie dochody planowane są na niecałe sto czterdzieści sześć milionów złotych, a wydatki na prawie sto pięćdziesiąt dziewięć milionów złotych, co daje deficyt w wysokości około trzynastu milionów złotych, który zostanie pokryty kredytem.
Budżet miasta Ostrowi Mazowieckiej na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Dochody ogółem sto czterdzieści pięć milionów dziewięćset trzydzieści sześć tysięcy sto dwadzieścia złotych. Dochody bieżące sto trzydzieści dwa miliony pięćdziesiąt jeden tysięcy pięćdziesiąt złotych. Dochody majątkowe to dwa tysiące dwudziesty piąty.
Przedstawił też plany inwestycyjne na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Będziemy chcieli zbudować cztery drogi. To jest ulica Piaskowa na kwotę czterech milionów trzystu sześćdziesięciu tysięcy, ulica Kawaleryjska, ulica Ptasia i ulica Naukowskiej. Razem budowa dróg plus dokumenty projektowe, które zbudujemy na następne inwestycje przyszłe, Osiągnie w tym roku kwotę ośmiu milionów siedemset tysięcy stu dziewięćdziesięciu sześciu złotych.
Burmistrz poinformował zebranych o inwestycjach zakończonych w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i trwających, jak na przykład budowa budynku wielorodzinnego przy ulicy Wołodyjowskiego. Burmistrz Hubert Betlejewski zaznaczył, że są to inwestycje zaczęte przez poprzedniego burmistrza Jerzego Bauera.
Tutaj mamy ten budynek właśnie na ulicy Wołodyjowskiego, już jest przykryty, bardzo mocno posunięte prace do przodu. Już jest, z tego co wiem, wykonywane są prace wykończeniowe w tym budynku. Wartość inwestycji siedem milionów siedemset pięćdziesiąt pięć tysięcy trzysta siedem złotych, wartość dofinansowania sześć milionów dwieście cztery i nasze są środki półtorej miliona złotych. W tym roku, to też jest oczekiwanie społeczne, zajmiemy się cmentarzem na ulicy Wiśniowej, zbudujemy tam troszeczkę ciągów, utwardzimy, utwardzimy ścieżki, plus zostanie zbudowany wodociąg. Planujemy też pierwsze prace dotyczące naszego cmentarza żydowskiego zlokalizowanego przy targu miejskim. To są środki przyznane z budżetu miasta, ale staramy się o dofinansowanie. Te środki będą kwalifikowane i prawdopodobnie będą zrefinansowane środkami zewnętrznymi. Wyremontujemy kaplicę grobową rodziny Nowców. Tutaj, tutaj to jest takie oczko w głowie księdza dziekana Okuły. Zrobimy to. Wartość inwestycji sto tysięcy, to też są pozyskane pieniądze. Miasto dokłada dwa tysiące. W mieście trwają szeroko zakrojone prace projektowe i dokumentacyjne. Zbudowaliśmy zespoły, zespoły do spraw inwestycji, do spraw pozyskiwania środków. Ogromny szacunek dla moich ludzi. Drodzy Państwo, mamy, powiem Wam, w tajemnicy, mamy strasznie bardzo dobrych, fajnych ludzi w ratuszu. Żeby było jasne. Jestem po prostu zbudowany to, tym zespołem.
Wśród planów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok znalazły się także inwestycje w cyberbezpieczny samorząd. Przewidziano wydatki na modernizację budynku nowo wybudowanej szkoły, obejmującą między innymi oświetlenie zewnętrzne, nową instalację sieci lamp oraz zakup ekranów dotykowych, remont placu zabaw w Ogródku Jordanowskim, modernizację oświetlenia ulicznego, budowę tężni solankowej oraz budowę sieci kanalizacji sanitarnej i wodociągowej. W planach jest też budowa nowych studni głębinowych, które będą pobierały wodę z trzeciego poziomu wodonośności i czeka do rozwiązania sprawa ciepłownictwa. Projekty, które kontynuuje i planuje miasto, potrzebują wsparcia zewnętrznego i w związku z tym burmistrz skierował do zaproszonych gości, a w szczególności do parlamentarzystów, prośbę dotyczącą pomocy w ich pozyskiwaniu.
Na zakończenie swojego wystąpienia burmistrz Betlejewski wyraził uznanie dla pracowników samorządu, podkreślając ich zaangażowanie i wkład w rozwój miasta. Złożył również życzenia noworoczne wszystkim obecnym, akcentując znaczenie współpracy i wspólnego działania na rzecz Ostrowi Mazowieckiej. Po wystąpieniu burmistrza głos zabrali zaproszeni goście.
Proszę Państwa, od Państwa zależy przyszłość, od Państwa aktywności zależy dobra przyszłość i Ostrowi, i wszystkich pozostałych miast i gmin tego powiatu i całego powiatu. Takie spotkania noworoczne zawsze są okazją do tego, co Pan Burmistrz przed chwilą zrobił, czyli do podsumowania roku poprzedniego i sformułowania planów, pomysłów, przedstawienia też marzeń na, na przyszłość. My doskonale wiemy, że samorząd terytorialny w Polsce odrodzony po osiemdziesiątym dziewiątym roku, od dziewięćdziesiątego roku zmienił oblicze naszego kraju, przyczynił się walnie do wykorzystania środków europejskich i do wielkiego sukcesu gospodarczego Polski po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ten mechanizm ciągle działa i w ten mechanizm wchodzą ciągle nowi ludzie, radni, burmistrzowie, wójtowie, to dzisiejsze i starostowie, to dzisiejsze spotkanie tutaj w Ostrowi jest pierwszym spotkaniem w nowej kadencji samorządu. Dla niektórych to wielka rzecz, tak jak dla pana burmistrza, dlatego że to był, były pierwsze miesiące w tamtym roku jego pracy, ale jak widać, zna już miasto i wszystkie jego problemy w szczegółach i potrafi z zapałem, z zaangażowaniem i dużą znajomością rzeczy o tych problemach mówić, co jest nadzieją na to, że uda się pomyślnie większość tych zamierzeń zrealizować. Pan burmistrz przedstawił nam te wszystkie problemy, które dotyczą bieżącego, codziennego funkcjonowania i przedstawił plan na najbliższy rok, ale widzieliśmy, że przedstawił też wiele zadań, które będą wymagały działania wieloletniego. Więc jest tu konkretny plan i są pewne no, duże zamierzenia, wręcz marzenia. I życzę w związku z tym, żeby my, dbając o te kwestie z punktu widzenia administracji rządowej, kwestie bezpieczeństwa, odblokowane środki europejskie, źródła dodatkowe dochodów dla realizacji tych zadań rządowych i dla samorządu. My, dbając o te kwestie bezpieczeństwa, jak powiadam, a wszyscy powinniśmy nakierować się na te możliwości rozwoju, które są. I życzę po prostu Państwu, bo to nie tylko burmistrzowie, nie, nie tylko pan starosta, wójtowie, ale wszyscy tutaj Państwo, jak jesteście, jak powiedziałem na samym początku, odpowiadacie za ten sukces, dlatego że jesteście osobami Skupiacie po prostu część tej odpowiedzialności za, będąc dyrektorami jednostek organizacyjnych, szkół, wszystkich innych jednostek, dlatego że samorząd wykonuje niezwykle ważne zadania publiczne. Więc dziękując za zaproszenie i współpracując tutaj z panem burmistrzem w, w, od długiego już czasu, wierzę, że też te trudne kwestie w Ostrowi Mazowieckiej z punktu widzenia funkcjonowania administracji rządowej, komendy, komisariaty, wszystkich instytucji, nie tylko policji, straży pożarnej, ale wszystkich innych instytucji będziemy, oczywiście dokonujemy takiego przeglądu i będziemy tutaj współdziałać w tym, żeby poprawiać sytuację materialną, ale też warunki pracy policjantów, strażaków, innych instytucji rządowych. Proszę Państwa, dziękuję pięknie za to spotkanie. Mam nadzieję, że tu w Ostrowi te plany pana burmistrza, radnych, Państwa plany uda się w dużej mierze z, zrealizować, że to będzie dobry, bezpieczny rok z naszymi sukcesami. Tego Państwu życzę. No i z panem burmistrzem, burmistrzem, jak powiedziałem, jesteśmy we, we współpracy i będziemy działać. Wszystkiego dobrego dla miasta, powiatu i dla Państwa indywidualnie.
Przede wszystkim to, czego chciałabym Państwu życzyć, to bezpieczeństwa i poczucia bezpieczeństwa. My jako parlamentarzyści nieustannie pracujemy nad tym, żeby Państwo czuli się bezpiecznie. Nie chodzi tu tylko o takie poczucie bezpieczeństwa wewnętrznego, ale też o większy wymiar tego bezpieczeństwa, o bezpieczeństwo finansowe, o bezpieczeństwo zdrowotne, o bezpieczeństwo psychologiczne, o bezpieczeństwo naszych dzieci, o to, żebyśmy czuli się na, na drogach bezpiecznie, żebyśmy mogli uczestniczyć właściwie w całym tym ruchu, w tym e, życiu społecznym e, w sposób bezpieczny. I ostatnio usłyszałam od swojego kolegi, który jest posłem pracującym w Komisji Obrony, takie bardzo fajne zdanie, że siła i odporność narodu, społeczeństwa bierze się z siły i odporności jednostki. Jeżeli przestraszy się jednostka, to także cały naród się przestraszy. Więc życzę Państwu odwagi też i taki, takiego wyczulenia na różne fałszywe informacje, które niestety w naszym społeczeństwie krążą. I pamiętajcie, że im bardziej jesteśmy silni jako jednostka, im bardziej jesteśmy ambitni, im większe plany podejmujemy przed sobą, wyższe, wyższe stawiamy poprzeczki, tym jako naród, jako Polacy wszyscy jesteśmy silniejsi. Bardzo Państwu dziękuję za zaproszenie, bardzo miły wieczór i gratuluję przede wszystkim artystom tak pięknego występu.
Szanowni Państwo, chciałbym również podziękować za zaproszenie na to spotkanie, bo to ważne, żeby spotkać się, wysłuchać Państwa Dokonań, poznać je, a też poznać plany na przyszłość. Chciałbym pogratulować tego, co udało się w tak krótkim czasie zrobić, co zaczęli poprzednicy, Państwo skończyliście. Chciałbym pogratulować tego, że samorząd miasta Ostrów Mazowiecka, jego władze starają się rozwijać to miasto w różnych wymiarach, doceniając oświatę. Myślę, że pani kurator szczególnie się z tego cieszy. Też zamierzenia, które Państwo czynicie, są związane z obszarami związanymi z kulturą, co ja doceniam, ale też kładziecie nacisk na to, co ważne dla mieszkańców, inwestycje drogowe, kanalizacje. To wszystko jest bardzo ważne, bo poprawia jakość życia mieszkańców, a to świadczy o tym, że jako samorząd, jako władze miasta Ostrów Mazowiecka chcecie robić wszystko, żeby rzeczywiście tę jakość życia poprawiać. Ja chciałbym życzyć Państwu tego, żebyście te plany zrealizowali. Będę trzymał kciuki, deklaruję, że na wsparcie moje możecie liczyć i pogratulować jeszcze raz tego, co udało już się zrobić. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Dziękuję serdecznie.
Pan burmistrz, mimo stosunkowo krótkiego czasu, bo wyliczyłem sobie, że to dziewięć miesięcy, Hubercie, już bardzo mocno, mocno wszedł w, w tę pracę samorządową, bardzo ważną, bardzo odpowiedzialną pracę, że dokończał to, co można, ale też zarysował plany na przyszłość, bardzo ambitne, aż się zamyśliłem, co zauważyłeś. I, i serdecznie tego gratuluję. To, to pokazuje, że wchodzisz odpowiedzialnie w tę pracę, z troską bardzo dużą o mieszkańców, o rozwój tego miasta, naszego miasta powiatowego. W zasadzie <clears throat> przypomniały mi się słowa, które powiedziałem na scenie podczas Dni Ostrowi Mazowieckiej, że mocne, silnie, silne i dobrze rozwinięte miasto Ostrów Mazowiecka to również bardzo mocno rozwinięty region, powiat ostrowski. To jest też bardzo ważne. Tu patrzę na wójtów gmin wiejskich, które okalają miasto i są trochę nieco oddalone, bo tu w mieście koncentrują się nasze życiowe interesy, tak? Są szkoły, jest szpital, są restauracje i w naszym wspólnym interesie jest to, żeby po prostu miasto się bardzo mocno, fajnie rozwijało ku zadowoleniu całej naszej lokalnej społeczności. Jako radny wojewódzki wybrany zdecydowaną częścią głosów tutaj powiatu ostrowskiego też bardzo, bardzo będę temu kibicował i jeśli tylko można, będę temu, temu pomagał i to wspierał. Chciałem jeszcze zauważyć jedną rzecz, mianowicie pan burmistrz zbudował bardzo dobre relacje, takie ponad, bym powiedział, lokalne i to, że jest tutaj dzisiaj, są obecni tak licznie parlamentarzyści, to też świadczy że te plany są naprawdę realne do zrealizowania i będziemy trzymać kciuki, wspierać również z poziomu województwa mazowieckiego. Dzisiaj mam zaszczyt też przekazać serdeczne pozdrowienia od pana marszałka Adama Struzika. Tutaj jest też kolega radny. Pan marszałek, dziękuję za zaproszenie. Nie będę czytał listu, ale przekażę ten list na ręce pana burmistrza, zapewniając o wsparciu pana marszałka, dziękując za zaproszenie. Nie mógł przyjechać, bo też tych spotkań jest bardzo dużo, ale Hubercie, tutaj wiedz o tym, że pan marszałek bardzo kibicuje miastu i też na ile tylko można będzie, będzie wspierał. Także życzymy sukcesów, wielu sukcesów, deklarujemy wsparcie, bo tak jak powiedziałem, żeby już się nie powtarzać wielokrotnie, przecież to jest nasz wspólny interes. A tak te dziewięć miesięcy mi się teraz skojarzyły, wiecie z czym? Tak, no, ro, ro, zrodziły się fajne pomysły, fajne plany, no i teraz wszyscy będziemy dbać o to, żeby te, te plany się rozwijały i żeby po pięciu latach, a potem po kolejnych pięciu wyrosły, prawda, na fajne, fa, fajnego obywatela. Dziękuję bardzo serdecznie, wszystkich pozdrawiam.
I chciałbym podziękować za te dziesięć, za te dziewięć miesięcy super współpracy. Bo nie tylko te projekty, o których pan burmistrz mówił, piszemy razem, staramy się pozyskać dla tego rejonu środki i inwestorów. Jak zawsze jak spotykam się z panem burmistrzem, który jest pełen nadziei, energii, to zawsze mówi: Waldek, my tu musimy ściągnąć potencjał, my tu musimy ściągnąć inwestorów. I to się zgadza. Panie burmistrzu, bardzo ważną rzecz pan powiedział na koniec swego wystąpienia. Dziękuję i proszę o wsparcie dla miasta, ale także dziękuję i pomoc i proszę o pomoc dla innych gmin z tego powiatu. I pan burmistrz jest takim emisariuszem, dobrym emisariuszem, który mówi, podpowiada, kontakty ma, jak wiemy, dzisiaj na tej sali widzimy, kto jest i liczymy na to. I panie burmistrzu, to nie tylko pieniądze, nie tylko inwestorzy, ale atmosferę, którą pan buduje wokół samorządu. I Ostrowi, ale i całego tutaj terenu. Myślę, że Ostrów, miasto i gmina to swoiste miejsce na tej ziemi, gdzie każdy powinien znaleźć swoje miejsce do życia, do bytowania, do funkcjonowania. I myślę, panie burmistrzu, że to razem znajdziemy.
Gratuluję, panie burmistrzu. Kilka miesięcy już bardzo ambitne plany. Naprawdę robi to wrażenie. Nawet jak zostało powiedziane tutaj przez pana ministra, niektóre nie tylko ambitne, ale i wręcz takie w charakterze marzeń. I trzeba marzyć, trzeba pozyskiwać wszystkich, którzy mogą przyłożyć rękę do sukcesu samorządu Ostrowi Mazowieckiej, a jednocześnie ziemi ostrowskiej, bo tak musimy na to patrzeć.
Są różne czasy, dobre, niedobre, ale ludzie muszą się spotykać wokół spraw, bo czasem bywa tak, że nam się nie powiedzie, ale sąsiad, któremu się powiedzie, po prostu poda nam rękę. I o to musimy dbać. Góra z górą się nie zejdzie, człowiek z człowiekiem powinien. I musimy o to dbać, podkreślę to. Również bardzo dziękuję za to dobro, które się dzieje pomiędzy miastem i powiatem. Wszystko, co służy ludziom, służy również nam. Tego życzmy sobie. Sukcesu, sukcesu, sukcesu. Dobrze, cieszę się, że są państwo parlamentarzyści, reprezentują większość sejmową. Wiemy, że tam są decyzje, to jest naturalna rzecz, każdy to rozumie i my również, samorządowcy, powinniśmy to rozumieć i o to się troszczyć. Tak więc wszystkiego dobrego panu ministrowi, państwu parlamentarzystom i wszystkim państwu. Niech Ostrów Mazowiecka, niech ziemia ostrowska rozwija się ku naszej i mieszkańców radości.
Jako ostrowiak z krwi i kości, przepraszam panie burmistrzu, gratulując tych już sukcesów i tego, tej wyobraźni i tej nadziei, która jest nam bardzo potrzebna, to chciałbym wspomnieć i o pewnych, nie, nie usłyszałem o czymś tam jeszcze. Po pierwsze, jak zespół fantastyczny śpiewał wsiąść do pociągu byle jakiego, to sobie jako syn kolejarza pomyślałem, że no wsiadłem do pociągu. Tylko pytanie, czy on podjedzie <laughs> do Ostrowi. <laughs> Także trzymam kciuki, żeby podjechał. Przynajmniej ten szynobus, przynajmniej <laughs> tak, więc, więc może się jeszcze mi uda wsiąść do tego pociągu. Panie burmistrzu, ponieważ wierzę, że pan będzie długo tym burmistrzem, chyba że pan zostanie ministrem albo kimś tam, <laughs> ale póki co niech pan będzie burmistrzem. To przypomnę wam wszystkim, że weszliśmy w szczególny okres. Oto za dziewięć lat, czyli już mniej jak dekada, Ostrów będzie świętowała sześćsetlecie swego istnienia. To, panie burmistrzu, trzeba zacząć już przygotowanie. To, to tamte grosze trzeba zbierać, ale grosze to się może jeszcze dołoży. Natomiast sama koncepcja, no może pomyślmy nad czymś takim, co uświetni sześćsetlecie i zostanie na następne, na następne stulecia. Nie wiem.
Na zakończenie zebrani obejrzeli film promocyjny przygotowany przez Bank Spółdzielczy w Ostrowi Mazowieckiej, zachęcający do inwestowania w naszym regionie. Spotkanie zakończyło się poczęstunkiem i rozmowami w kuluarach, wymianą doświadczeń i poglądów, a także nawiązaniem przyjaznych relacji.